Do Gniezna przyjechali podróżujący Fiatami sto dwadzieścia sześć P. Pięć modeli tego auta, każde w innym kolorze, wystroju i o różnych wersjach, przybyło do pierwszej stolicy Polski z Wielkiej Brytanii. Miłośnicy tych aut od kilku lat podróżują po Europie, dokumentując swoje wojaże. Po drodze zawitali na gnieźnieński rynek.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku podróżuję Fiatem sto dwadzieścia sześć P po Europie. Mój maluszek robi rocznie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. E, odwiedził dotychczas e, e, siedemnaście różnych krajów, niektóre po kilkanaście razy. E, za maluchem najdłuższa podróż, jaka, e, jakiej uczestniczył, to była trasa z Wielkiej Brytanii do Estonii i z powrotem. Wtedy pokonał siedemnaście tysięcy kilometrów, dwa miesiące non-stop podróżując, zwiedzając, poznawając nowe kultury i miejsca. E, To jest naprawdę super pasja, pasja, która naprawdę w niesamowity sposób łączy ludzi. E, Teraz właśnie jesteśmy tutaj w Gnieźnie na rynku z takiego względu, że e, robimy właśnie podróż z Wielkiej Brytanii do Polski właśnie na pięć tych niesamowitych samochodów. E, Niebieski maluszek e, przejechał już blisko dwa tysiące kilometrów i to jeszcze nie jest koniec naszej podróży, bo będziemy tutaj jeździć teraz przez najbliższy tydzień po różnych miastach w Polsce. Będziemy na pewno w Szczecinie, w, Gru-, w Bydgoszczy, w Poznaniu, więc jeszcze w wielu miejscach się pojawimy.
Samochód nie jest stabilny, nie ma najlepszych hamulców, nie ma klimatyzacji, nie ma wygodnych foteli, e, jest bardzo głośny, e, ale wiesz co, jak jedziesz tą drogą i nagle ktoś do ciebie macha i ktoś się uśmiecha i mówi, a maluch, no to chyba jest wystarczająco rekompensaty, <laughs> powiem ci szczerze, bo widzisz, że ty masz z tego frajdę i ludzie, którzy ciebie widzą również.
W dalszej trasie należy życzyć szerokości i bezawaryjności.